Magdalena Drohomirecka, Tematy Dnia. Witam Państwa, witam moich gości. Ryszard Brodowski, prezes Zarządu Okręgu Małopolska Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. I Adam Rąpalski, dyrektor Muzeum Armii Krajowej. Witam panów serdecznie. Jutro pierwszego sierpnia, święto narodowe, sześćdziesiąta szósta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Czy Polacy wiedzą wystarczająco dużo na ten temat? Czy znają wagę tej rocznicy i wagę tamtego wydarzenia?
Więc proszę Państwa, sytuacja wygląda w ten sposób, że rzeczywiście nie jest zbyt często eksponowana wiedza na temat ważnych wydarzeń z historii naszego kraju. My, żołnierze Armii Krajowej, staramy się to przypominać. Stąd co roku organizujemy w dniu pierwszego sierpnia uroczystości dla przypomnienia Powstania Warszawskiego. Powstanie Warszawskie to był jeden z elementów akcji Burza. Na terenie całego kraju miały wybuchać i wybuchowały powstania w miarę zbliżania się Armii Radzieckiej, która miała być witana przez żołnierzy Armii Krajowej jako gospodarzy terenu. To samo dotyczyło Warszawy. To powstanie wybuchło, miało trwać trzy dni, prawda, z założeniem takim, że jednak armia radziecka, ale także wojsko polskie zorganizowane w Rosji przystąpią do akcji, no i że Warszawa będzie po trzech dniach uwolniona. No niestety stało się inaczej i powstanie trwało sześćdziesiąt trzy dni. Skończyło się niestety zniszczeniem miasta, ale wybuchnąć musiało. Musiało. Przyczyny były chyba co najmniej trzy. Po pierwsze polityczna. Mianowicie chodziło o to, żeby zwrócić uwagę świata na to, że Polska chce być niezależnym, niepodległym krajem, żeby to skłoniło aliantów do tego, żeby na...
I to była ta przyczyna chyba najważniejsza. Ja, panie prezesie, chciałam tylko wejść tutaj, bo to jest taka krótka lekcja historii w tej chwili, której państwo na pewno słuchają, ale mnie cały czas właśnie ciekawi panów opinia na ten temat, dlaczego się tak dzieje, że po dwudziestu latach, kiedy właściwie powinniśmy na ten temat wiedzieć bardzo wiele, wciąż wiemy nie do końca wiele i takie lekcje historii powtarzamy. Może trzeba powtarzać je częściej, może inaczej, panie dyrektorze?
Zagadnienie słusznie postawione. Wydaje mi się, że jednak jeśli chodzi o powstanie warszawskie, to tutaj wiedza może jeszcze społeczna, społeczeństwa jest największa. Chociażby poprzez e, może niezbyt doskonałe dzieła, które powstawały i były wyda-, wydawane za czasu P R L-u, choćby chodzi tutaj o przypadek Kolumbów na przykład, ta wiedza jak gdyby się utrwalała i powstanie warszawskie miało pewien mir świadomości u społeczeństwa polskiego, w tym młodzieży. No, Ma się rozumieć, że największy tutaj efekt pogłębienia tej wiedzy przyniosło nam wspaniałe Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie, które zostało zbudowane i co więcej jest znakomicie prowadzone i następuje tam przepływ, przepływ, nieprawdopodobny przepływ, zdumiewający od samego początku jego otwarcia, który budzi respekt. I tam na pewno e, obecność, zwłaszcza młodzieży, e, nie, nie może ominąć nasączenie tą, tą historią jakże wspaniałej walki o niepodległość.
Tak. Panie prezesie, to, że jest Muzeum Powstania Warszawskiego, to chyba rzecz najważniejsza, bo od momentu jego otwarcia naprawdę myślę, że dużo młodych ludzi dowiedziało się na temat powstania bardzo wiele. Co jeszcze teraz możemy zrobić dodatkowo, żeby chwałę tego powstania głosić i jego wagę?
No, proszę pani, pani redaktor szanowna, przed chwilą właściwie na ten temat mówiłem. Żołnierze Armii Krajowej starają się jak tylko mogą propagować nie tylko tą rocznicę, ale każdą inną rocznicę ważną ze względu na historię naszego kraju. No i organizujemy bardzo piękne uroczystości w Krakowie. Taka uroczystość odbędzie się pierwszego sierpnia. Będzie msza w Kościele Mariackim, potem przejdziemy na plac Matejki, tam będą przemówienia, potem uczestnicy powstania będą odwiezieni powozami na, z powrotem na rynek, prawda, gdzie będzie poczęstunek. Oczywiście ludzie będą mogli się przysiadać w tej kawiarence do nich.
Będzie można rozmawiać i posłuchać tych opowieści.
Oczywiście rozmawiać, prawda, wymieniać poglądy, sięgać do, powiedzmy, tej historii, ale stwierdzam, że na przykład w zeszłym roku taka jest grupa młodzieżowa, krakowska grupa historyczna Niepodległość, i to są ludzie gdzieś w, w latach około lat trzydziestu właśnie organizowali tą uroczystość i to bardzo poprawnie, to znaczy ściągnęli transporter, jaki był zdobyty na Niemcach, były pieśni patriotyczne.
Mhm.
No w tym roku jakoś troszeczkę to nie domaga, wydaje się, że skończy tylko na samych pieśniach.
Ale uroczystości zaczynają się o siedemnastej i na pewno trzeba wziąć w nich udział, choćby po to też, żeby móc spotkać żołnierzy Armii Krajowej i móc z nimi porozmawiać, co jest, co jest myślę, znakomitym, znakomitym pomysłem. Muzeum Armii Krajowej, jedyne nie tylko w kraju, ale jedyne w świecie. Kiedy będziemy mogli oglądać ekspozycję, kiedy będzie gotowe, co możemy zobaczyć teraz?
W chwili obecnej mamy nasze zbiory y, jako elementy ekspozycji y, stałej muzeum, no, które w tej chwili jest w remoncie, y, zgrupowane w Zagórzu, gminie Połomice. Tam często odwiedza je głównie młodzież szkolna.
Ale rzeczywiście często, panie dyrektorze, jak to wygląda? Czy szkoły przyprowadzają uczniów i czy pan widzi, że ta nauka historii, nauka tamtego czasu rzeczywiście jest w takim wymiarze, w jakim być powinna?
No, być, oczywiście, że tak nie jest, bo Zagórze stoi na uboczu i y, klasy y, rozmaitych autoramentów są zgłaszane co jakiś czas. Nie jest to Przebieg nurtu bieżącego bez, bez przerwy. To są, to są, no, że tak powiem, frekwencja tam nie może być, że tak powiem, odnotowana jako stosunkowo duża.
Wciąż.
O wiele
Ale liczy pan na to, że w momencie, gdy powstanie otwarte zostanie już to właściwe Muzeum Armii Krajowej, że,
no, nasze, jak spodziewam się, wielkie Muzeum Armii Krajowej przy ulicy Wita Stwosza dwanaście będzie tym samym, czym Muzeum Powstania Warszawskiego dla Warszawy. E, oczywiście musi to poprzedzić program promocyjny tego muzeum, musi być, krótko mówiąc, o nim głośniej. Nawet jestem wdzięczny takim paparazzim z faktu, którzy piszą o tym, że nic się tam nie dzieje, tylko się dużo mówi, ale e, nawet oni, że tak powiem, pokazując zdjęcie, informują, że jednak tam jest dużo do zrobienia i dużo powstaje.
że, że to muzeum powstanie. Panie prezesie, na zakończenie chciałabym, żebyśmy zaprosili na te uroczystości jutrzejsze od momentu ich rozpoczęcia, czyli od godziny siedemnastej, czyli godziny W. Wtedy rozpocznie się wszystko mszą świętą.
Świetnie. No więc oczywiście ja mieszkańców Krakowa serdecznie zapraszam. Okręg Małopolska jest organizatorem tej uroczystości i będzie bardzo wdzięczny wszystkim y, mieszkańcom Krakowa, jak zechcą wziąć w niej udział, ale przy okazji dziękuję telewizji, że robiąc ten program też popularyzuje tę nasze uroczystości.
Czyli zapraszamy Państwa na godzinę siedemnastą do Bazyliki Mariackiej. Tam wszystko się rozpocznie mszą świętą, potem spotkanie przed Bazyliką, potem pochód patriotyczny, o którym wspominał pan prezes, na plac Matejki pod grób Nieznanego Żołnierza, a potem ta rzecz chyba najważniejsza i, i takie naprawdę najznakomitsza możliwość uczenia się historii, to znaczy rozmowy z żołnierzami Armii Krajowej.
Składanie wieńców.
Dziękuję panom bardzo za rozmowę i wizytę w studiu. Dziękuję Państwu i zapraszam na jutro. Do widzenia.
Dziękuję.